Kiedy kobieta przyszła z domowymi wypiekami do domu, który słusznie należał do niej, siostra czekała już z umową do podpisania. Co się dzieje, gdy nazywają cię złodziejem we własnym domu? To, co powiedziała jednym słowem, zniszczyło wszystko wokół, ale nie ją. Nie wiem, co było głupsze, że upiekłam im szarlotkę, czy że naprawdę myślałam, że to coś zmieni. Pachniała cynamonem, jak kiedyś, gdy jeszcze byłam dla nich kimś więcej niż tylko tą z papierami na dom. Kroiłam jabłka z myślą o mamie, że może ugryzie i przypomni sobie, kim jestem. A Klara? Cóż, nigdy nie była łatwa, ale może choć raz coś poczuje. Coś innego niż zazdrość. Weszłam do domu. Mojego domu, warto dodać. Tego, który ojciec przepisał na mnie tuż przed odejściem i którego istnienie moja rodzina od tamtej pory zdawała się traktować jak osobistą zniewagę. Matka siedziała w fotelu, zapatrzona w telewizor, jakby właśnie odkryła sens życia w jakimś tanim programie śniadaniowym. Klara... Klara nawet nie podniosła wzroku z nad telefonu. Jak zwykle stuk, stuk, stuk paznokciami po ekranie, jakby próbowała zadzwonić do empatii, ale numer był od dawna nieaktywny. Cześć, rzuciłam, stawiając ciasto na stole. Upiekłam dla was. O, stać cię jeszcze na jabłka? Prychnęła Klara, nie patrząc nawet w moją stronę. Myślałam, że wszystko już z domu wyciągnęłaś. Nie odpowiedziałam. Nie dlatego, że nie miałam siły. Po prostu wiedziałam, że cokolwiek powiem, zostanie obrócone przeciwko mnie. A ja przyszłam z ciastem, nie z toporem. Co tu robisz? Zapytała matka. Ton, jakim to powiedziała, spokojnie mógłby należeć do urzędniczki z urzędu skarbowego, nie do matki, która kiedyś całowała mnie w czoło przed snem. Przyniosłam coś słodkiego. Odpowiedziałam. I chciałam porozmawiać. O czym? Klara wreszcie spojrzała. Usta wykrzywione w pół uśmiechu, oczy chłodne jak lód. O tym, jak zabrałaś nam dom. Nam. Zabawne, nie? Ani grosza nie dołożyła do jego utrzymania, ale nam. Typowe. Nie zabrałam. Ojciec mi go zostawił. Powiedziałam spokojnie. Ojciec był stary i schorowany. Syknęła matka. Nie wiedział, co robi. Zignorowałam. Spojrzałam przez okno. Ogród, który pielęgnowałam latami, wyglądał teraz jak cmentarz dla biedronek. Nikt tu nie podlewał niczego od miesięcy. Szkoda. I wtedy to się stało. Klara podeszła do stołu i z uśmiechem położyła przede mną teczkę. Czerwoną, grubą, znajomą.
Byliśmy wczoraj u notariusza. Powiedziała, jakby zapraszała mnie na kawę. Wystarczy jeden podpis i możemy to załatwić szybko, bez komplikacji. Co to jest? Zapytałam, ale już wiedziałam. Przeniesienie własności, na mnie. Przecież nie zamierzasz tu siedzieć sama jak królowa śniegu. Dom należy do mnie, przypomniałam. I nie jestem gotowa go oddać. Gotowa? Klara parsknęła. Myślisz, że to kwestia gotowości? Ojciec popełnił błąd, a my go właśnie naprawiamy. Matka kiwnęła głową. I zrobimy to tak, żeby nie trzeba było się sądzić. Chyba nie chcesz brudzić nazwiska ojca w sądzie, prawda? A więc to było ultimatum. Albo oddaję dom po dobroci, albo... Cóż, zabrzmiało to jak groźba. Tylko że to ja miałam prawo i papiery. Ale wiesz, co bolało najbardziej? Że nawet nie udawali, że chodzi im o relacje, o rodzinę. Chodziło tylko o dom. Beton, cegły, tynk. Ich chciwość była tak bezwstydna, że prawie trzeba było ją podziwiać. Usiadłam. Przez chwilę nic nie mówiłam. Wzięłam głęboki wdech. Potem wstałam. Wiecie co? Powiedziałam cicho. Nie przyszłam tu podpisywać niczego. Przyszłam dać wam ciasto, ale skoro i to nie pasuje... Wzięłam blachę. Ciasto nadal było ciepłe i przez chwilę miałam ochotę rzucić nim o ścianę. Ale nie. Ja nie jestem taka. Zabrałam je ze sobą. Wyszłam. Nie powiedziałam ani słowa więcej. Za drzwiami opadłam na schodki. Dłońmi objęłam ciasto. I pierwszy raz od dawna poczułam coś dziwnego. Nie smutek, nie gniew. Ciszę. Taką zimną, ciężką ciszę. I wtedy wiedziałam. Ta historia dopiero się zaczyna. To, co wydarzy się dalej, zmieniło wszystko. Nie masz pojęcia, jak daleko byli gotowi się posunąć. Zostań, bo następna część pokaże prawdziwe oblicze rodzinnej chciwości. Wróciłam do siebie i pierwsze, co zrobiłam, to wsadziłam ciasto do lodówki. Nie, nie dlatego, że planowałam je jeszcze komuś podać. Po prostu nie mogłam patrzeć, jak się psuje. Tak samo jak wszystko inne. Usiadłam przy kuchennym stole, tym samym, na którym podpisywałam umowę kredytową, ratowałam mamę z długów, przelewałam Klarze pieniądze na chwilę, chwilę, która trwała całe lata. I wtedy dotarło do mnie jedno. Oni nie byli wdzięczni, nigdy, ani razu. A ja? Ja wciąż próbowałam grać w grę, w której nie znałam zasad. Zaparzyłam sobie kawę, czarną jak humor tej sytuacji. Bez mleka, bez cukru, tak jak teraz moje relacje rodzinne. Czysta, gorzka prawda. Telefon zadzwonił dokładnie w chwili, gdy usiadłam z kubkiem w ręku. Jakby życie miało zaprogramowaną funkcję testuj ją jeszcze bardziej. Halo? Odebrałam, nie sprawdzając numeru.
Dzień dobry, mówi notariusz Łapiński. Dzwonię w sprawie pani spotkania z rodziną. Zamarłam. Proszę? Pani Klara Nowicka podała pani dane jako zainteresowanej strony. Chodzi o umowę przekazania nieruchomości. Zgłosiła, że wyraziła pani zgodę na podpis. Proszę tylko potwierdzić termin. Zamarłam po raz drugi. Serce zaczęło bić jak młot pneumatyczny. Niczego nie podpisywałam i nigdzie nie wyraziłam zgody, powiedziałam chłodno. Ach, rozumiem. W takim razie przepraszam, musiała zajść pomyłka. Dziękuję i życzę miłego dnia. Rozłączył się, a ja zostałam z telefonem przy uchu i jednym pytaniem w głowie. Czy oni właśnie próbują mnie wymazać z mojego własnego domu? Nie czekałam długo. Tego samego dnia pojechałam do kancelarii. Bez zapowiedzi, bez uśmiechu. Łapiński spojrzał na mnie z zakłopotaniem, gdy zobaczył moje nazwisko w rejestrze. Proszę mi pokazać, co dokładnie pani Klara przyniosła. Okazało się, że dostarczyła skan jakiegoś świstka, na którym widniało moje imię i nazwisko, podpisany cyfrowo. Przez kogoś, kto nawet nie potrafił poprawnie zapisać mojego nazwiska. Fałszerstwo. Tanio zrobione, byle jak, ale wystarczające, by zacząć procedurę, jeśli ktoś nie zauważy różnicy. Patrzyłam na tego faceta zza biurka, który teraz już wiedział, że popełnił błąd. Proszę to zgłosić. Dzisiaj. Albo ja to zrobię. Publicznie. Pokiwał głową i zapewnił, że wszystko zostanie wycofane. Papier trafi do kosza. Ale ja wiedziałam swoje. Z takim rodzinnym duetem nie wystarczy załatwić sprawy u źródła. Oni wrócą. I to z czymś gorszym. Wróciłam do domu i zasiadłam do starych dokumentów ojca. Przez ostatnie lata trzymałam wszystko w segregatorze, nie z myślą o procesach, a o pamięci. Ale teraz? Teraz to była broń. Akt własności, wypisy z księgi wieczystej, nagrania głosu ojca, w których mówi: to dom mojej córki, nie oddam go żadnej kombinatorce. Dziś jego głos brzmiał mocniej niż kiedykolwiek. Następnego dnia odezwała się Klara, tym razem przez wiadomość głosową. Wysłuchałam jej na spacerze, między sklepem a apteką. Głos jak z reklamy kredytu bez B I K. Myślałam, że jesteś mądrzejsza, ale skoro chcesz wojny, to ją dostaniesz. I pamiętaj, nie wszyscy będą po twojej stronie. To ostatnie brzmiało jak szyderstwo. I niestety miała rację. Bo gdy tylko wieść rozeszła się po rodzinie, zaczęły się telefony. Ciocia Jadzia z Radomia. Ale czy naprawdę musisz tak się upierać? Przecież Klara ma trudniej. Wujek Zbyszek. Twój ojciec był stary, mógł nie myśleć trzeźwo. Kuzynka Beata, której nie widziałam od chrztu jej syna. Nieładnie tak się szarpać o dom. Rodzina to rodzina.
Z każdej strony presja. Nikt nie zapytał, jak się czuję, co przeżyłam, co zrobili. Wszyscy chcieli jednego, żeby było jak dawniej. Tylko że dawniej to ja płaciłam ich rachunki, a oni udawali, że to na próbę. Dawniej to ja sprzątałam po ich burdelu emocjonalnym, a potem i tak słyszałam, że jestem zbyt poważna. Dawniej to ja byłam cicho, już nie. Napisałam do prawnika. Zgłosiłam próbę fałszerstwa. Przygotowałam pismo do sądu, tak na wypadek, gdyby jednak nie odpuścili. A we mnie coś się zmieniało. Ta stara ja, ta, co przynosiła ciasta i nadstawiała drugi policzek, zniknęła. Spaliła się razem z tamtą szarlotką. Wieczorem zapukała do mnie matka. Bez zapowiedzi, bez telefonu. Ot tak, jakby to było najnormalniejsze na świecie. Weszła bez pytania i usiadła w kuchni. Bez przywitania. Bez spojrzenia. Ty naprawdę chcesz to ciągnąć? Zapytała. A ty naprawdę przyszłaś mnie zastraszać? Nie odpowiedziała. Popatrzyła w okno, jakby miała nadzieję, że tam znajdzie scenariusz, w którym nadal ma kontrolę. Klara jest w trudnej sytuacji, powiedziała cicho. Ja też. Tylko że ja nie fałszuję podpisów i nie chodzę do notariusza za moimi plecami. Jesteś zbyt dumna. Ojciec cię rozpieścił. A ciebie kto rozpieścił? Odpowiedziałam ostro. Bo coś czuję, że ta wasza trudna sytuacja nie wzięła się z braku domów, tylko z braku granic. Wstała. Chciała coś powiedzieć, ale zamilkła. I dobrze, bo nie miałam już ochoty słuchać. Wychodząc, spojrzała na mnie z pogardą, jakbym była problemem, przeszkodą, a nie jedyną osobą, która od lat trzymała tę rodzinę jako tako w pionie. Zamknęłam drzwi. Powoli, bez trzaśnięcia, ale w środku już wrzało. Byłam gotowa. To jest kulminacja. Wszystko, na co czekałeś, zaczyna się właśnie teraz. Zostań, bo to, co zrobiła bohaterka dalej, zamieniło tę historię w coś, czego nikt się nie spodziewał. Nie lubię biegać. Nigdy nie lubiłam. Ale tego ranka obudziłam się wcześniej. Włożyłam adidasy i po prostu wybiegłam z domu. Bez śniadania, bez planu, bez słów. Biegłam jak człowiek, który chce zostawić coś za sobą, ale nie wie co. Może tę wersję siebie, która przez lata udawała, że wszystko jest okej. Może resztki złudzeń. A może po prostu miałam dość stania w miejscu. Po dwudziestu minutach wróciłam spocona, wkurzona i gotowa. Bo tego dnia Klara miała plan, a ja miałam dokumenty. I coś jeszcze. Coś, czego ona nigdy nie miała. Spokój w spojrzeniu i pewność w głosie.
Około południa zadzwonił domofon. Zerknęłam przez wizjer. Ona. W pełnej gotowości bojowej, z folderem pod pachą i twarzą, która sugerowała, że dziś przychodzi nie prosić, tylko odbierać. Otwórz, powiedziała przez domofon. Musimy to załatwić. Otworzyłam. Nie dlatego, że chciałam, tylko dlatego, że w końcu przestałam się bać. Weszła jak do siebie. Nawet nie zdjęła butów. Klasyka. Dobrze, zaczęła od razu. Sytuacja jest prosta. Albo podpisujesz, albo lecimy z tym do sądu. Mam prawnika, mam świadków, mam dowody, że ojciec był manipulowany. Popatrzyłam na nią. Przez chwilę miałam ochotę się zaśmiać. Ale nie. To był jej teatr, nie mój. Masz coś jeszcze? Może numer do wróżki. Zignorowała. Otworzyła teczkę. Pokazała mi jakieś zdjęcia, wypisy, wycinki. Wszystko wyglądało jak próba sklejenia alternatywnej rzeczywistości. Tylko że prawda nie potrzebuje montażu. To nie działa tak, Klaro, powiedziałam spokojnie. I dobrze o tym wiesz. To powiedz mi, dlaczego ojciec pominął matkę? Pominął mnie? Po prostu tak, bez słowa. Przecież to nienormalne. Może dlatego, że przez ostatnie dziesięć lat nie zrobiliście nic, by zasłużyć na coś więcej niż jego milczenie. A ty co zrobiłaś? Warknęła. Parzyłaś mu herbatę? Dbałaś o ogródek? Brawo, medal ci się należy. Dbałam o niego, kiedy wy byliście zajęci sobą. I nie, nie chcę medalu. Chcę tylko, żebyście przestali traktować mnie jak złodziejkę. Klara zamilkła, a potem rzuciła ostatnią kartą. Wiesz co? Skoro nie chcesz po dobroci, otworzyła torebkę i wyciągnęła telefon. To może zrobimy to inaczej. Włączyła nagrywanie. Kamera w moją stronę. Przyznaj się, że zmanipulowałaś ojca, że użyłaś jego choroby, by wymusić podpis. Patrzyłam na nią i nie wierzyłam. Już nie w jej bezczelność, w to, że naprawdę uważa to za sprytny ruch. Klaro, powiedziałam, zanim powiesz coś, czego pożałujesz, może wyłącz to nagranie. Nie. Chcę, żebyś się przyznała, żeby wszyscy zobaczyli, jaka jesteś naprawdę. I wtedy powiedziałam to jedno słowo. Bez krzyku, bez emocji, po prostu prawnik. Zamarła. Co? Prawnik. Mój. Czeka tylko na sygnał. I właśnie go dostał. Wzięłam telefon i jednym kliknięciem wysłałam wiadomość. Rozpoczynamy. W tej samej sekundzie telefon Klary zawibrował. Spojrzała i zbladła.
Co to jest? Pismo przedprocesowe. Kopia e-maila poszła do twojego prawnika, notariusza i wszystkich wspólnych znajomych, których próbowaliście wciągnąć w tę farsę. Gratuluję. Właśnie zostałaś oficjalnie oskarżona o próbę wyłudzenia majątku i fałszerstwo dokumentu. Ty, ty nie masz dowodów. Mam. Nagrania, dokumenty, notatki lekarskie ojca, opinie psychologiczne, świadectwa. Masz coś jeszcze do powiedzenia? Klara stała nieruchomo, jakby świat się zatrzymał i wtedy zaczęła się trząść. Nie z zimna, z paniki. Matka ci tego nie daruje, wyszeptała. Niech spróbuje. Odwróciła się i wyszła. Bez słowa więcej, bez dramatów. Tylko z cieniem na twarzy, który pierwszy raz od dawna wyglądał jak cień wstydu. Zamknęłam drzwi i oddychałam. Po raz pierwszy od miesięcy to nie koniec. Teraz, gdy karty leżą na stole, czas na ostateczne rozliczenie. Zostań, bo zakończenie tej historii jest mocniejsze, niż możesz się spodziewać. Nie miałam żadnego planu na zemstę. Wbrew temu, co Klara i matka próbowały wszystkim wmówić, nie budziłam się co rano z notatnikiem pełnym intryg. Nie siedziałam z kalkulatorem, przeliczając, ile kosztuje ich upadek. Ja po prostu miałam dość. Dość bycia tłem we własnym życiu. Dość tłumaczenia się z każdego grosza. Dość słuchania, że przesadzam, kiedy mówiłam, że coś jest nie tak. Więc nie planowałam ich zniszczyć. Ale kiedy człowiek w końcu przestaje się cofać, zderzenie jest nieuniknione. Zacznijmy od tego, że rozpętało się piekło. Kiedy pismo trafiło do notariusza, do prawnika Klary i do ich znajomych, którzy nagle okazali się mało lojalni, w rodzinie zaczęły się dzwony pogrzebowe. Ale nie moje. Ich. Najpierw zadzwoniła Beata. Ta od chrztu i nie mieszajmy rodziny w majątek. Nagle okazało się, że ma niezręczne pytanie. Czy może usunęłabym ją z listy świadków? Bo jej mąż nie chce mieć nic wspólnego z tą sprawą. Potem dzwoniła ciotka Jadzia. Wiesz, kochanie, ja nic nie wiedziałam o tym podpisie. To Klara mówiła, że wszystko jest uzgodnione. Zabawne. Kiedy potrzebowali moich przelewów, wszyscy wiedzieli wszystko. Kiedy groziło im coś realnego, nagle amnezja. Nie odpowiadałam. Odbierałam tylko, żeby usłyszeć, jak powoli sypie się ta wieża kłamstw. Matka? Milczała przez kilka dni. Aż w końcu pojawiła się nie sama. Przyszła z Klarą. Drzwi otworzyłam z herbatą w ręku. Spokojnie, nawet bardzo. Przyszłyśmy porozmawiać, powiedziała matka. Za późno, odparłam, nie ruszając się z miejsca. Teraz wszystko dzieje się drogą formalną. Proszę cię, wtrąciła Klara. Przestań, już wystarczy. O, czyżby skrucha? Nie, zbyt łatwe.
Wystarczy? Po tym, jak próbowałaś mnie oszukać? Fałszowałaś dokumenty. Wciągałaś notariusza w kłamstwo. Nagrywałaś mnie bez mojej zgody. Nie chciałam. Zaczęła, ale przerwałam jej. A co chciałaś? Żeby wszystko wróciło do normy? Żebym znowu była twoim bankomatem i służącą? Milczenie. Nawet matka nie miała riposty. Klara straciła pracę. Powiedziała po chwili. Jest pod kreską, to wszystko. To był impuls. A mnie to niby co obchodzi? Zapytałam. Niech zgadnę. Chciała kupić samochód, a potem kolejny raz zapomnieć o spłacie? Nie odpowiedziały. Wiedziały, że nie mają już żadnego argumentu. Po tej rozmowie minął tydzień. Wystarczająco, by ich sytuacja z kiepskiej zmieniła się w katastrofalną. Notariusz złożył oficjalne zawiadomienie o próbie wyłudzenia. Prawnik Klarci się wycofał. Nie podjął się sprawy o takim charakterze. Znajomi nagle nie chcą mieszać się w rodzinne sprawy. I wtedy stało się coś, czego nie przewidziałam. Dostałam pismo z sądu, ale nie z pozwem. Z informacją, że Klara oficjalnie zrzeka się jakichkolwiek roszczeń do nieruchomości. Czyżby kapitulacja? Nie, to nie w jej stylu. I miałam rację. Tego samego dnia przyszła wiadomość. S M S. Dwa zdania. Wygrałaś. Ale nie jesteś już moją siostrą. Nigdy nie byłaś. Uśmiechnęłam się. Niezłośliwie. Po prostu jak człowiek, który właśnie wyciął ostatni zepsuty korzeń z drzewa, które przez lata próbował ratować. Bo prawda jest taka. Rodzina to nie geny. To nie te same oczy, nie ten sam głos. Rodzina to wybór. I ja właśnie przestałam wybierać ludzi, którzy wybierali mnie tylko wtedy, gdy byłam im potrzebna. Kilka tygodni później odnowiłam ogrodzenie. Posadziłam nowe kwiaty. Kupiłam stół ogrodowy. Nie dla nich. Dla siebie. Dla ludzi, których chcę zaprosić. Którzy nie pytają mnie o akty własności, tylko o to, jak się czuję. Bo ten dom, tak jak moje życie, w końcu należy tylko do mnie. I to najlepsze, co mogło się wydarzyć.